Wyszydełkowana.pl.
Witajcie kochani, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki ścieg, którym można wykonać na przykład taką płaską bransoletkę. My na tym etapie nie będziemy jeszcze wrabiać wzorów, ja pokażę na razie podstawy, a potem sami możecie się doszukiwać tutoriali, jak zrobić na przykład takie wzory typu piórko, które wzór do niego zamieszczę w wpisie, w którym będzie publikowany ten film. Jak również zamieszczę tam nazwy koralików oraz co będzie nam potrzebne. A ja zacznę od nawleczenia 10 koralików na moją igłę. Na razie mam 8, jeszcze są mi potrzebne 2. Liczba początkowych koralików musi być parzysta, czyli podzielna przez 2. Jak również liczba ta to ma być szerokość lub długość naszej bransoletki, ale od razu mówię, że najłatwiej jest robić naszą bransoletkę na szerokość, szczególnie na początku, bo potem na długość może się mylić, a pierwszy rząd jest zawsze najtrudniejszy. Ja mam moje 10 koralików. Wbijam się w drugi koralik i w każdy kolejny, tak żeby moja nitka z igły wyszła w pierwszym nawleczonym koraliku. Generalnie jak robi się żyłką, to tak się nie robi, bo pierwszy rządek byłby zbyt sztywny, ale ja robię nitką Babyllo 30 DMC, ona jest dosyć miękka i dzięki temu ja mogę sobie tak pomóc i pierwszy rządek koralików będzie mi się ładnie trzymał. Zawiązuję na dwa słupełki, ale niezbyt mocno, żeby te koraliki nie były za blisko siebie, bo musimy się gdzieś wkłuć. I to jest tak jakby pierwszy i drugi rządek mojej bransoletki, dlatego że w każdym kolejnym rządku będziemy przyszywać połowę tej ilości koralików. Biorę koralik w innym kolorze i wbijam się w drugi koralik od igły. Przeciągam. Jak widzicie, drugi koralik od igły. Przeciągam nitkę. Nabieram kolejny koralik. Wbijam się w czwarty koralik od igły, czyli ten tutaj. Pomijam i wbijam się w czwarty. Wbijamy się tylko w parzyste koraliki.
Ciężko jest to zrobić, jak się patrzy tylko na podglądzie kamery, ale jakoś damy radę, tak. Nabieram kolejny koralik, pomijam znowu następny i wbijam się w koralik szósty od igły. Nabieram koralik, pomijam kolejny i wbijam się w koralik ósmy od igły. Nabieram koralik i wbijam się w koralik ostatni, czyli 10. koralik od igły. Na tym etapie wygląda to tak. Te koraliki mogły nam się troszkę poobracać, na przykład te zielone część być z dołu, część być z góry, ale przy kolejnym rządku nam się to już powinno ładnie ułożyć. Odwracam sobie robótkę tak, żeby te zielone koraliki, to znaczy one w rzeczywistości są miętowe, wydaje mi się, że na kamerze wyglądają na zielone, tak żeby one były po prostu z góry. Biorę koralik znowu w innym, w trzecim kolorze i wbijam się w pierwszy od igły zielony koralik, czyli tutaj. Teraz mogę sobie trochę pomóc, bo jak widzicie, ten pierwszy koralik ma tendencję wychodzić, czyli zaciągnąć tą pętelkę, przytrzymać tutaj kciukiem i palcem wskazującym i naciągnąć tą nitkę z koralikiem jeszcze raz. Nie puszczam jeszcze tego zaciągniętego koralika, nabieram kolejny koralik i wbijam się w drugi od igły zielony koralik. Nabieram kolejny koralik, wbijam się w trzeci od igły zielony koralik, nabieram kolejny koralik, czwarty od igły zielony koralik, nabieram kolejny koralik i piąty od igły zielony koralik. Tutaj już nie musimy odliczać co dwa, tutaj wbijamy się w każdy po prostu wystający koralik, czyli w każdy koralik, który przeszywaliśmy w poprzednim rzędzie. Tak to na obecną chwilę wygląda. Tylko moja kamera nie chce tego wyostrzyć. O, teraz jest chyba ostre, tak. I teraz będziemy przeszywać beżowe koraliki do koralików czarnych. Znowu nabieram koralik, Wbijam się w pierwszy od igły czarny koralik. Kiedy już zaciągnę nitkę, to łapię tutaj tę pętelkę wystającą z boczku i zaciągam tak, żeby obydwa koraliki były na napiętej nitce. Nadal przytrzymuję ten czarny koralik kciukiem i palcem wskazującym. Nabieram kolejny beżowy koralik. Wbijam się w drugi od igły czarny koralik. Zaciągam nitkę. Nabieram kolejny beżowy koralik. Wbijam się w trzeci od igły czarny koralik. Nabieram kolejny koralik. Czwarty od igły czarny koralik. Kolejny beżowy koralik. I piąty od igły czarny koralik. I w zasadzie to jest cała tajemnica ściegu. Teraz te rządki po prostu powtarzamy. Nasze koraliki powinny się układać jak cegiełki, czyli w połowie koralika poprzedniego rzędu zaczyna się koralik następnego rzędu. Potem ta wiedza będzie nam przydatna przy układaniu wzorów, takich jak na przykład to piórko, ale do tego są specjalne programy, które nam już podpowiedzą, jak coś takiego ułożyć. Jeszcze co warto wiedzieć, że w każdym kolejnym rzędzie doszywamy połowę ilości, którą nawlekliśmy na początku, czyli w moim przypadku jest to 5 koralików. I te koraliki to tak jakby połowa pełnej linii, czyli żeby zapełnić i oddzielić jeden kolor od drugiego, musielibyśmy zrobić dwa rządki, które układałyby się takim lekkim zygzakiem, tak jak właśnie pierwszy rządek, czyli pierwsze nawleczone koraliki. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam trochę rozjaśnił i myślę, że będziecie się dobrze bawić. Na koniec nitkę warto zawiązać, zabezpieczyć klejem kropelka albo innym super glue i wtedy można odciąć nitkę, która nam się nie będzie rozwiązywać. To wszystko i do zobaczenia następnym razem. Cześć!